Pstryk. Wystarczy w ścianie taki pstryczek. Mały pstryczek elektryczek. Jak tym pstryczkiem zrobić cyk? To się widno robi w mig. Bardzo łatwo. Pstryk i światło. Pstryknąć potem jeszcze raz. Zaraz mrok otoczy nas. A jak pstrykniesz trzeci raz? Znowu dawny świeci blask. Taką siłę ma tajemną. Ten ukryty w ścianie smyk. Ciemno, widno, widno, ciemno. Któż to jest ten mały pstryk? Może świetlik? Może ognik? I jak tam dostać się i skąd? To nie ognik, to przewodnik. Taki drut, a w druty prąd. Robisz pstryk i włączasz prąd. Elektryczny, bystry prąd. I stąd światło? Właśnie stąd. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i dodania łapki w górę. Pa!